No hej, ruszam właśnie w drogę powrotną z Gdańska do Warszawy. Godzinę mamy w tej chwili dwudziestą drugą. Za cztery minuty jeszcze nie ruszyłem, to pewnie może tak około dwudziestej drugiej. A zatem będzie równo start. Ciekawy jestem, jak mam dojechać, a zaraz pokażę, jaki plan tej podróży wedle Tesli jest. To ostatnie statystyki, a chyba je przekasuję teraz, żeby był to powrót. I trasa, która, którą, którą zaplanował samochód, to droga siódemeczką jest, czyli nie autostradą. No o tej porze rzeczywiście ma to chyba sens, czyli będziemy jechać po prostu tą drogą numer siedem i na końcu tutaj pewnie obwodnicą aż do mnie, do Warszawy, do Wesołej. Planowane w tym momencie mam dwanaście procent na dojeździe i pierwsza osiemnaście. No jeszcze nie ruszyłem, to tam może się trochę ta prognoza zmienić. Zobaczymy, jak będzie szło i czy rzeczywiście nie zatrzymam się, no i czy też faktycznie nie będzie trzeba się ładować. Ciekawe jest to, że Tesla zasugerowała taki właśnie kierunek, czyli na siódemkę, chociaż takie zapisy uruchomił, czyli żebym nie przekraczał stu dziesięciu. No może to się nie wyostrzyło, ale uwierzcie mi, że taka tu jest wartość, albo może tak to pokażę. No, stu dziesięciu. No i w tej chwili pokazuje prognozę minus trzy, więc teoretycznie miałbym stanąć i nie dojechać, ale no wydaje się też to takie rozsądne, żeby planować w taki sposób, żeby nie jechać bez sensu kilometrów, nie nabijać ich, ale żeby po prostu ciutkę zwolnić i dojechać bez ładowania. Od kiedy wyjechałem na S siedem, utrzymuję sto kilometrów na godzinę cały czas. No, bo ruch jest bardzo mały, więc to też nie stanowi problemu i rzeczywiście, e, praktycznie chyba nie było takiego momentu, w którym zmieniłbym tą prędkość. Cały czas trzymam stówę, a teraz pokażę Wam, co sugeruje Tesla. E, chociaż trochę temu nie ufam, dlatego jadę te sto kilometrów na godzinę, może teraz to zmienię. Statystyki wyglądają po stu kilometrach w taki sposób, czyli piętnaście i sześć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. To zużycie kształtowało się właśnie w granicach piętnastu, nawet może trochę było mniej. Teraz trochę to rośnie i to jest właśnie taki powód, dla którego zastanawiam się, czy ta Tesla jakby dobrze to wszystko prognozuje.
Dlaczego tak sobie myślę? Ponieważ ta prędkość, którą tutaj sugeruję, żeby trzymać, aby dojechać do celu, wciąż podwyższa się. Teraz jest sto dziewiętnaście, wcześniej to było sto czternaście, sto piętnaście i tak co jeden kilometr cały czas samochód dodawał. Natomiast w tym momencie to też tak samo rosło od tego minus trzy powoli, teraz raz cztery, raz pięć procent na dojeździe pokazuje. Godzina nieco przed drugą. Wygląda, że cały czas to się tam przesuwa w kierunku drugiej ze względu na tą wolną jazdę. No i teraz już niby pięć procent mam dowieść, aczkolwiek, tak jak Wam mówiłem, trochę mnie to zastanawia, ponieważ to zużycie no nie jest wcale takie małe. Mamy pięć stopni teraz na dworzu, więc też ma to pewnie jakiś wpływ na to zużycie. No chociaż Tesla cały czas sugeruje, że możemy jechać szybciej, więc zamierzam właśnie teraz zmienić tą prędkość i zobaczymy, co się będzie działo. Może jeszcze jedną statystykę pokażę, bo ona też, no też mi trochę podpowiada, jak ta sytuacja wygląda. A mianowicie chodzi mi o te wykresy, które Tesla tutaj rysuje. No i mogę sobie zaznaczyć piętnaście kilometrów. Przez ostatnie piętnaście kilometrów, kiedy będę utrzymywał średnią, to mogę jeszcze przejechać dwieście sześćdziesiąt pięć. Teraz no to też jest takie zmienne, a do przejechania mamy dwieście czterdzieści siedem w tej chwili. No więc to też ten zapas, jak widzicie, no jest taki, bym powiedział, mały, ale mimo wszystko Tesla mówi sto osiemnaście możesz jechać. No zobaczymy, jak to się będzie zachowywać, kiedy prędkość zwiększy. Jeszcze może jedna informacja, o której nie powiedziałem, jak to jest, że ja wyjeżdżam sobie z stuprocentowym stanem. No, może tu odpalę, żeby chociaż trochę było mnie widać. Ruszam z hotelu Holiday Inn w Gdańsku. Tam jest taka fajna sytuacja, że potrafi, dają Ci ładowanie w cenie parkowania, czyli no niezależnie czy jesteś autem spalinowym czy elektrycznym, to koszt jest taki sam, natomiast jest możliwość ładowania się. Wprawdzie z jednej fazy cztery K W idzie na szesnastu amperach, ale no to akurat nie przeszkadza, nie? Jak się długo stoi, to i tak jest opcja się naładować. No więc takim sposobem jadę ze stu procent, no i mam nadzieję, że uda mi się też dojechać bez ładowania. Zobaczymy.
Minąłem niedawno Napierki. Mija też godzina zero zero, północ i zaraz też będę zbliżał się do kolejnych stu kilometrów, czyli już dwieście odkąd ruszyłem, ale te kolejne sto kilometrów jechałem sto dziesięć. To też jest trochę mniej niż to, co Tesla sugerowała. No i teraz zaraz pokażę Wam, jak to na ten moment wygląda. A więc tak, statystyki. Wygląda to tak, że my mamy szesnaście jeden, szesnaście dwa w zasadzie w takim matematycznym zaokrągleniu kilowatogodziny na sto kilometrów. Po przejechaniu, no teraz będzie za chwilę dwieście. Tak patrzę, czy nam się tutaj jakoś to wyostrzy. Może z takiej odległości będzie to lepiej. No widać, już prawie jest dwieście. Natomiast co ciekawe, tak, jeśli chodzi o dotarcie, to mamy pierwszą pięćdziesiąt cztery, już dwa procent sugeruje, że tylko będzie, jak dojedziemy. Zostało jeszcze sto pięćdziesiąt pięć kilometrów. Natomiast tutaj, tak jak powiedziałem, cały czas trzymam sto dziesięć, a Tesla sugeruje, żeby nie jechać więcej niż sto jedenaście. No i dotrzeć na miejsce z trzema procentami, choć sama prognozuje przy prędkości sto dziesięć dwa w tym miejscu, więc nie jest to taka, takie do końca spójne. Więc jak widać z tego, nie sugeruję nie słuchać się Tesli, jeśli mamy taką sytuację, że pokazuje nam jakieś granice prędkości, której nie powinniśmy przekraczać. Jeśli chcemy faktycznie dojechać, to raczej trzeba jechać wolniej niż to, co ona podaje. No i ja pewnie też będę musiał zaraz zwolnić. Mam teraz cały czas podane, że mam nie przekraczać stu jedenastu. Już ponad dwieście kilometrów jest i teraz wciąż jadę sto dziesięć. No ale zakładam, że zaraz będzie ta prędkość sugerowana zaczęła się już obniżać poniżej tego, co jadę. No i wtedy też będę schodził w dół, w zależności od tego, jak ona będzie to wskazywać, i zobaczymy, jak w końcu uda się dojechać. No i stało się w końcu to, o czym mówiłem, czyli ja cały czas sto dziesięć trzymam, dwieście dwadzieścia kilometrów udało się przejechać od ładowania, czyli od startu. No i wyświetliło się takie ostrzeżenie, żeby utrzymywać prędkość poniżej stu dziesięciu kilometrów na godzinę, żeby dojechać ponad dwa procent.
Więc widać, że no trzeba zwolnić, że sto dziesięć się nie uda utrzymywać. Zatem przy stanie dwieście dwadzieścia dwa kilometry ustawiam sobie sto pięć w tym momencie i zobaczymy, co powie za jakiś czas, co będzie sugerować. Na razie cały czas poniżej stu dziesięciu, no więc sto pięć jest poniżej stu dziesięciu. Teoretycznie powinniśmy tak dojechać i dowieść dwa procent, a jak będzie, zobaczymy. Jeśli chodzi o statystyki, to może jeszcze pokażę, bo nie wiem, czy to robiłem poprzednio, ale chyba wiele się nie zmieniło. Mamy teraz po dwustu dwudziestu czterech kilometrach szesnaście i jeden kilowatogodziny na sto kilometrów. Dotarłem w okolice Płońska i być może dlatego samochód też, e, takie prędkości wyliczał, ponieważ tutaj są już większe ograniczenia i do osiemdziesięciu, czasami do sześćdziesięciu chyba są zwolnienia, takie odbicia, aczkolwiek w tej chwili chyba, nie wiem, czy poprawnie Tesla wskazuje, że można jechać sto. E, jeszcze się przepatrzę, czy to jest prawdziwe wskazanie, czy, czy jakieś błędne. No ale ten kawałeczek tutaj przy Płońsku pewnie sprawi, że trochę nadrobimy, e, średniej zużycia i może dlatego też wcześniej pokazywała, żeby jechać szybciej. Jestem już na ostatniej prostej. Udało się dojechać, e, dwa procent mam mieć na miejscu, więc no tak troszkę na styku, ale trzymałem się tego, co mówiła Tesla. No mam nadzieję, że nie stanę. Jakby co, to nagram to oczywiście i dam też statystyki już po dojechaniu, bo to też taki, e, ciekawy sprawdzian, e, zasięgu, nie taki wyliczony, nie co by zostało, tylko praktycznie no teraz trzy procent mi się pokazało, bo akurat nagrywam i jadę na prawym pasie za kimś, kto zwolnił. E, normalnie powinniśmy trochę szybciej tutaj przejechać ten odcinek, ale teraz też tutaj fotoradar jest, to wszyscy zwalniają, więc no za chwilę pokazuję statystyki, jak to się skończyło, e, i też jaki zasięg wyszedł z całej tej trasy, e, jakie można też wnioski wyciągnąć. Mamy teraz osiem stopni, natomiast no sporo było, przeważające były cztery. Nie wiem, czy trzy się pojawiły, nie pamiętam dobrze, być może było przez chwilę trzy, ale na pewno cztery stopnie to dość sporo występowało, pięć też było długo, a tutaj w Warszawie trochę cieplej, osiem teraz jest.
I tak wyglądają statystyki po dojechaniu na miejsce. trzysta pięćdziesiąt sześć kilometrów przejechanych, piętnaście, niewiele poniżej, piętnaście kilowatogodzin na sto kilometrów tej trasy. No i pięćdziesiąt trzy i trzy kilowatogodziny to kosztowało, więc widać, że tam po jakiejś degradacji można zakładać, że mam pięćdziesiąt pięć. Tak powinienem mieć, czyli jakiś niewielki zapas. On w tej chwili się plasuje na jedenaście kilometrów, właściwie zrobiło dziesięć i dwa procent. Cała trasa też zmieściła się poniżej czterech godzin, chyba trzy pięćdziesiąt kilka minut, więc chyba całkiem nieźle jak na taki przejazd. Może dałoby się jechać szybciej, no ale udało się dobrze zagospodarować energią przynajmniej. Myślę, że ciekawa trasa. Zapraszam do następnych i tak sobie myślę, że pewnie najpierw zrobię te, ten wyjazd do Gdańska, a potem będzie cały ten wakacyjny, więc zapraszam do kolejnych filmów.